W siedemnaście i gładkie firany z etaminy, ale jest to grubsza etamina, naprawdę bardzo fajna jakościowo i mam dla Was mnóstwo rozmiarów, od stu czterdziestu centymetrów tak naprawdę do pięciu metrów. Pamiętajcie, że numerek tej firany to jest W siedemnaście i pod takim numerem e, znajdziecie tą firanę w sklepie magdalena dwadzieścia cztery kropka p l. Wystarczy, że u góry wpiszecie numerek W siedemnaście. Możecie też zamawiać za pomocą es em es a, WhatsAppa, Messengera. Numer telefonu zostawiam Wam u góry w filmie. I teraz tak, jest to firana zarówno dostępna na taśmie, jak i przelotkach w wersji gotowej. I teraz Wam czytam, jakie są rozmiary z tej firany. sto czterdzieści na dwieście pięćdziesiąt centymetrów kosztuje pięćdziesiąt trzy złote, dwa metry na dwieście pięćdziesiąt sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, trzy metry na dwieście pięćdziesiąt centymetrów dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, cztery metry na dwieście pięćdziesiąt centymetrów kosztuje sto dwadzieścia sześć złotych i pięć metrów na dwieście pięćdziesiąt centymetrów kosztuje sto pięćdziesiąt dwa złote za sztukę. Zarówno taśma, jak i przelotka jest w tej samej cenie. Jeszcze raz Wam pokazuję strukturę tej etaminy. Naprawdę piękny model będzie się prezentować na oknie, pasujący do każdych zasłon, więc tutaj możecie manewrować z zasłonami. Zapraszam serdecznie do zakupów.